Trochę rower, trochę katamaran i dużo konstruktorskiej pasji. Studenci oceanotechniki na Politechnice Gdańskiej stworzyli super szybki i super lekki rower wodny. Teraz chcą na nim wywalczyć złoty medal na międzynarodowych zawodach Waterbike Regatta 2008 w Chorwacji. rw5 to robocza nazwa sprinterskiego urządzenia, które waży 50 kg, ma 5,5 metra długości, jest wart 30 tysięcy złotych i stanie na torze już w czwartek.
Ni to rower, ni katamaran, ale wszystko w nim jest super. Super śruba z jednego kawałka metalu wykonana w Centrum Techniki Okrętowej.
Da nam taką moc, będziemy lecieć nad wodą.
Super ster, czyli azymutalny pętnik, który obraca się dookoła pionowej osi i pozwala płynąć w dowolnym kierunku.
Kierownica jest skrętna o 360 stopni.
A do tego jeszcze super wytrzymałe, laminowane próżniowo kadłuby.
To jest bardzo popularna technologia jachtów regatowych. Na niej najłatwiej zaoszczędzić na masie. Udało nam się zaoszczędzić w sumie około 10 kg, czyli to jest ogromny zysk w przełożeniu na prędkość.
Do pełni szczęścia brakuje już tylko superkolarza, bo akurat w tym przypadku technika wymaga, by ten, kto ma w głowie, miał też w nogach. Próba generalna pod gdańskim Żurawiem i efekt przerósł najśmielsze oczekiwania konstruktorów. Na pierwszy rzut oka rower jest w stanie wyciągnąć 12-13 węzłów.
No ja się też nie spodziewałem, mimo że przy tych kadłubach trochę czuwałem, żeby masa była mała i udało się uzyskać małą masę, ale na takie coś nie liczyłem.
Mam wielkiego kopa, nie spodziewałem się, że aż tak lekko będzie się kręcić.
Zachwyt zachwytem, ale bez drobnych poprawek się nie obędzie. Podczas próby superrower stracił napęd i stanął oko w oko z promem pasażerskim. A bez łańcucha nawet największy cud techniki z miejsca nie ruszy.
Za dużą moc wygenerowaliśmy.
Przed konstruktorami i ich dziełem długa noc, potem rywalizacja ze studentami z całej Europy i oby ogromny sukces. Trzymamy kciuki.